Siema wszystkim, ja jestem Michał i to jest kolejny film z Minecrafta, kochani. W zeszłym filmie sporo tutaj rozbudowaliśmy bazy, w sensie no nie aż tak sporo, ale zdobyli, zrobiliśmy tutaj w tym miejscu kolejną platformę. Troszeczkę zobaczyliśmy, co jest tam dalej w obrębie bazy. I to w sumie było tyle, jeżeli chodzi o tamten odcinek, a w tym filmie chyba trzeba zacz... chyba trzeba pójść na jakąś może przygodę? Myślę, że pójdziemy, pójdziemy zobaczyć coś za tamtą górką. Może coś ciekawego tam będzie, ale nie powiedziałem tego w zeszłym filmie. Ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby kolejne filmy was nie ominęły. A ja już przechodzę do, do działania. Tylko najpierw stąd zejść. To jest liana. Aha, no nieźle. Chodźmy zobaczyć właśnie, co jest za tamtą górką. Mamy jedzenie? Mamy jedzenie. Okej, chodźmy szybko, szybko, pyk. Chodźmy, zobaczymy, co jest za tamtą górką. I może pozbieramy dzisiaj trochę materiałów. I myślę, że już w przyszłych odcinkach na spokojnie albo będziemy mogli pójść, yy, pójść zobaczyć. O, co my tu mamy? Jakieś jeziorko. Pójść albo zobaczyć yy, jakąś yy, przygodę, pójść w jakąś przygodę, taką większą już, w dalsze tereny mapy. Lub po prostu zrobić tak, że pójdziemy, że pójdziemy sobie do ko- stworzyć kopalnię. Myślę, że to naprawdę będą dwie rzeczy, które będą przydatne. Tutaj mamy kolejne taką, takie ładne oazy. Bo co ja gadam, jakie oazy. No takie ładne jeziorka, no. Więc chodźmy tutaj, bo tutaj widzę węgiel. Ja potrzebuję węgiel. Ostatnio zrobiliśmy pochodnie i nie ma węgla. Tak jak Fatimy. Chodźmy wykopać. Kurde, trochę błąd, że nie mam kilofa. No nic, my tylko idziemy zobaczyć za tą górkę, nie? Bo ja też nie chcę teraz dzisiaj iść tak mega daleko. Dzisiaj jeszcze zostaniemy na bazie, niestety. O, patrz, możemy wpłynąć. Dobra. Dobra, nieważne. Już walić ten jeden węgielek. Chyba jeden węgielek. Tutaj możemy wpłynąć, myślę, że ty, do góry. O, dobra. Wpływamy szybciutko. O Jezus, do góry, do góry. Zobaczymy, czy stąd będzie jakkolwiek... Ja nie mogę. Widać dobrze naszą bazę. Zaraz zobaczymy, tylko wejdźmy trochę wyżej. Okej, pyk, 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 pyk. Liście, liście, liście. Co to było? Jezus, papuga! Ty mnie tak nie strasz. Gdzie jest nasza baza? Mi się wydaje, że tam ona gdzieś jest, nie? O, węgle.
Ale te węgiel już sobie darujemy, kiedyś sobie nie przyjdę. Doskocz, kurde! Czekajcie, pyk, tutaj kopiemy. Pyk, tutaj. Czekajcie, mam chyba jeszcze mięsko. Mam mięsko, dobra, dobra, to spokojnie. Okej, dobra. Jesteśmy chyba już na samym szczycie tej górki. Patrzcie, jak tu fajnie węgiel. I całkiem go tutaj sporo. Znaczy no, przynajmniej nie jeden, nie? Uwaga, zobaczmy, czy na tej górce widać naszą bazę. O, o. A tam jest nasza baza. Jak się wystraszyłem, że gdzieś poszliśmy w pierun. Czekajcie, przejdźmy tutaj drzewami. Widać naszą piękną fortyfikację. Czekajcie, pyk. I tu na tej górce w sumie nie ma nic aż takiego ciekawego. Nie wiem, czy chce mi się tam iść za nią, bo nie wiadomo, czy czegoś tam, no coś tam może być jednak ciekawego. Typu, no choćby jakaś wioska, chociaż wątpię, żeby wioska jakakolwiek była. Ale to może pójdziemy kiedy indziej, jak już będziemy się bardziej szykować na większą wyprawę. Pozbierajmy sobie te kwiatki i ugo-, dekorujemy sobie naszą bazę. O Jezus, spadamy, spadamy. To jest liana. Jezus, ja zaraz zginę. Chodząc po drzewach. Okej, pyk. Idealnie się ściemnia. Super. Chodźmy szybko, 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 szybko. Jo! Szybko na dół linką. Dobra, już powinniśmy być bezpieczni. Okej, więc chodźmy do domku. Baza była oświetlana, więc fajnie. A tu jest ta kopalnia, o której mówię. Ona no nie jest głęboka, bo ona tam ma chyba pięć kratek w dół maksymalnie. Ale to i tak jest robione schodkami. Ale i tak fajnie to wygląda. Jakoś, kurczę, trzeba tu u-, uozdobić moim zdaniem ten domek. Tutaj bym zrobił na pewno, patrz, z desek coś takiego.
I coś bym tu mógł... Jak świeczkę się robi? Plaster miodu. Skąd zdobyć miód? W sensie skąd zdobyć ten plaster? Ciasto dyniowe. Okej. Nasiona dyni. A jak zdobyć nasiona? Aha! Tak się robi. A to panie, nie wiedziałem, że się tak robi prosto to. Pójdziemy sobie... Czy ściemnia się, czy się nie ściemnia? Jest, gdzie jest, gdzie jest słońce? Nie, jest jakby... Jest yy, piękny dzień. Chodźmy w takim razie y, sobie do naszej farmy, ponieważ ja tutaj z tego co pamiętam odkładałem arbuzy. Owszem, weźmy ich sobie tak tyle. I chodźmy, a w sumie ja to nawet teraz mogę zrobić. I zróbmy sobie nasiona arbuza. Nie wiedziałem, że się tak robi arbuzy, w sensie nasionka, więc super. Trzeba by powiększyć tą yy, farmę lub zrobić drugą obok. Mi się wydaje, że bardziej opłaca się ją powiększyć lub zrobić też ją gdzieś tutaj, na przykład taką kolejną. Bo też, żeby nie budować aż tak tej altanki, ponieważ jest to trochę męczące. Yy, ale co my tu mamy jeszcze? Barwnik biały. Zdobądź, pójdźmy po glinę, słuchajcie. Zróbmy doniczkę, ozdóbmy jakoś tutaj to. Ja jestem super, lubię takie małe smaczki, które dodają klimatu. O Jezus Maria. O, tu jest zejście jakieś w miarę łagodne. Dobra, chodźmy szybko po glinę, bo ja kojarzę, że tutaj była glina. Yy, więc grzech byłoby jej nie wziąć. To nie jest glina, nie? To jest gravel. To jest żwir, dokładnie. O nie. Chyba mam glinę. Tak, no myślę, że to jest glina. E, czekaj, stójmy tak, o. Okej, jest tej gliny. Ja nie wiem, czy my jej nie mamy nawet gdzieś na bazie. Bo z tego co kojarzę, zbieraliśmy kiedyś gliny troszeczkę. Okej. Jak potrzeba... E, ile mamy gliny? Osiem. No to mało. Bardzo mało. Pyk, pyk, dobra. Okej, jest git. Weźmy na razie tyle jej, bo ja nie wiem, ile jest potrzebne do zrobienia... Do zrobienia właśnie doniczki lub jakiejś miski, czegoś tak. Nie wiem, miskę się chyba robi z gliny, z tego co kojarzę. Mhm. Mi się wydaje, że tak. Czyli nakarmmy może tego psa, o ile on może zjeść surowe. Chcesz? Jedz. Dobry. Tylko że ja ci nie mogę do domku wziąć. Znaczy mogę, ale to ciężko by było. Czekaj, jak się robi donicz? Miskę mogę już zrobić. A miskę się zrobi z drewna. Tak swoją drogą.
Miskę się robi z drewna, ale doniczkę? Nie mam pojęcia. Doniczkę. Może nam się to odblokuje jakoś. I na przykład przepalimy tą. Mamy jedzenie. Przepalmy tą glinę i zobaczymy. Ponieważ może z tego jakoś się nam uda pozyskać. Z tego chyba się cegłę dostanie. Chyba tak, ale z tego ja mogę zrobić to. A, z, a donica. Aha, z takich z cegieł. Aha. Doniczkę z cegieł. No super. Weźmy sobie ją w takim razie. Okej, pyk. I ostatnia, dobra. Możemy też tutaj zaozdobić sobie to jakoś ścianą yy, z cegieł. Więc w takim razie zróbmy tą doniczkę. Pyk, pyk. I weźmy ją sobie tutaj gdzieś może na ten główny balkonik. Na przykład tu. I w tym po posadźmy sobie taką konwalię. No i patrzcie, jak ładnie. O wiele ładniej. My chodźmy spać, bo chyba już można. Jeszcze nie można. Tutaj bym na pewno dał, z tego co kojarzę, nie wiem czy mamy, statyw alchemiczny. Chyba nie mamy. Musimy, przejdziemy się do wioski za chwilkę. Przejdziemy się właśnie do wioski, aby tam pozyskać, bo z tego co kojarzę, tam chyba jest statyw alchemiczny i możemy go sobie wziąć, aby zrobić za chwilkę niedługo jakieś potki, jak się dostaniemy do Netheru, rzecz jasna. Czekajcie, y, kilof. Nie mamy kobla, aha, bo odłożyłem tam go do magazynu. Zróbmy tu crafting jeszcze w magazynie, czekajcie. Tu go jakoś, patrzcie, tutaj sobie to weźmiemy. O, i tutaj wstawimy sobie crafting. Mhm, dobra, pyk. Pyk, dobra. I możemy sobie teraz wziąć ten bruk, a mamy aż trzy staki. Dobra, dobra. Zróbmy sobie kamienny kilof. Dobra, dobra. Odłóżmy tutaj ziemię do ziemi odłóżmy. Drewno. Drewno będzie tu. Odkładam je sobie. Tutaj zrobimy może takie mieszane rzeczy, nie? Takie po prostu śmietki. I pochodnie mi się przydadzą. Węgiel, jakieś stare miecze, stare te... Nie, pyk, dobra. To chodźmy teraz szybciutko do tamtej wioski, bo ona, z tego co się nie mylę, jest tam gdzieś za portalem. O ile dobrze pamiętam.
Pyk, pyk. Raczej żadnych niebezpieczeństw nie powinno być w tamtej wiosce. Weźmy szybciutko tam, chodźmy. Czekajcie, muszę wynurzyć się trochę. Lecimy sobie tam. Szybciutko, szybciutko. Jest ten portal i myślę, że możemy nawet sobie z niego kiedyś skopać te rzeczy. Nie, nie wiem, czy da się robić portal właśnie też z tego obsydianu, czy z tego się nie dało. Chyba się dało z tego, co kojarzę. Chociaż nie wiem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest ta wioska. Jest. Tutaj ogólnie z niej możemy sobie pozyskiwać te rzeczy. Dobra, super. Tu, to, i tu jest węgiel. Weźmy ten węgiel. Tu są rzeczy sadzone przez villagerów. A czy jest ten zamek? Musi być chyba ten zamek, bo to jest taki główna budowla w wiosce. Ona jest chyba od tej pierwszej wersji, w której wioska była. Z tego, co dobrze mi świta. Dobra, wszyściutko. Hmm, zobaczmy. Tutaj tego nie widzę póki co. Tam jest ta wieża tych ziutków. Jak oni mieli? Pillagerzy? Chyba coś takiego. Albo piglini? Nie, piglini to byli chyba ci z Netheru. W sensie z tego... Dobra, pyk, pyk, pyk. Nie ma tego zamku. Co ty gadasz, chłopie? Nie ma tego zamku. O, ja nie mogę, szkoda. Trzeba iść kiedyś szukać nowej wioski lub stworzyć to. Też nie wiem, czy jest sens. O nic, to tutaj nie ma gdzieś? No nie ma. Szkoda. Szkoda, że nie ma. No, no trudno. Mówi się trudno i idzie się dalej. Z czegoś to było, z jakiegoś, z jakiej, z jakiegoś filmu. Mówi się trudno i idzie się dalej. Nie wiem. Pyk, tam, tam coś jest na pewno, bo tam widzę, tam, to jest chyba sawanna, tam na plusiku. I to jest ta, ten, ten, ta safari taki biom, nie? Yy, taki, nie wiem, jak on się tylko nazywał.
Dobra, bierzemy od ciebie mięsko. Tutaj mamy jeszcze tą krówkę. A ile tu urosło? I to nam urosło sporo. Pozbierajmy. I zasiedź. I tutaj nowe to zróbmy. Myślę, że to naprawdę będzie spoko, jeżeli zrobimy nowe. Pyk, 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 pyk. Tu powiększymy to trochę tu. Ale też bym był za tym, aby to powiększyć troszeczkę w tą stronę. Jeszcze może tu, dobra. I chodźmy jeszcze tam do tam naszej drugiej farmy, która jest tak bardziej bliżej. Okay. Która jest tutaj, o ile się nie mylę. Tak, tutaj. Tutaj, tu też nam urosło trochę. Ale ja bym ją poszerzyła bardziej w tą stronę, jak już coś. Pyk, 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 pyk. Przydałyby się kury, bo kury dawałyby nam jajka. Ale będzie trzeba też ogarnąć właśnie farmę kur. Czekajcie. Dobra, jest wszystko w porządku. Pyk, co my tu mamy? Dynia. Z dyni możemy porobić nasionka lub placki. One się chyba robiły przepalając to. Zobaczmy na szybko. Nie wiem, jak się robi placki dyni. A potrzebny jest cukier i jajko. Chlebki możemy porobić, widzicie. Pyk, będziemy mieli co jeść. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć.